Ponad 200 interaktywnych eksponatów. Nauka przez zabawę. A to wszystko w nowym miejscu na mapie atrakcji Szczecina. Morskie Centrum Nauki. Zapraszam. Przed nami helikopter. Dzięki wgranej prezentacji będziemy mogli uratować rozbitka. Wszyscy znamy halibuta, tuńczyka, makrele, ale czy wiemy, gdzie dokładnie występuje? Czy wiemy, w jaki sposób jest łowiona? Dzięki tej części ekspozycji będziemy w stanie dowiedzieć się dużo więcej o mieszkańcach mórz i oceanów. Żeby poczuć się chociaż przez chwilę jak prawdziwy nurek, mamy specjalny element naszej wystawy. To kolumna wypełniona wodą, a w środku dość skomplikowane zadanie. Możemy włożyć rękę w specjalne rękawice, włożyć głowę w hełm i spróbować poczuć się jak płetwonurek. To kula plazmowa wypełniona gazami, która przewodzi prąd i dzięki temu możemy miotać gromami. W pracy płetwonurka niezmiernie skomplikowany jest proces wynurzania się jego. Polska ekipa naukowców i płetwonurków wymyśliła rodzaj hotelu i tym właśnie był nasz batyskaf Meduza 2. Miejsce, gdzie płetwonurkowie mogli odpocząć po to, by powrócić i kontynuować pracę. W Morskim Centrum Nauki mamy całą aleję odkrywców i podróżników. 2008 rok, Olimpiada w Pekinie i złoto dla naszych. Ależ to były emocje. A dziś ta oryginalna łódź wioślarska znajduje się w Morskim Centrum Nauki. Wiemy, jak jacht wygląda z zewnątrz, ale czy wiemy, co jest w środku? W tej chwili jesteśmy świadkami historycznego momentu podniesienia tego dwutonowego kolosa. To tylko niektóre atrakcje Morskiego Centrum Nauki. Otwarcie już wkrótce. Zapraszamy.